Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Oliana. Przychodzę z rozkładem tygodniowym na kolejny tydzień przed nami, czyli czwarty dziesiąty listopad. Zaczynamy od byczków, ponieważ byki w ostatnim miesiącu miały najwięcej wyświetleń, jeżeli chodzi o yy, wcześniejszy tydzień, chciałam powiedzieć, więc moi drodzy, w dniu dzisiejszym zaczynamy od Was i zaraz sobie spojrzę na karty i przejdziemy do interpretacji. Moje drogie byki, zaczynacie rozkład, zaczynacie przyszły tydzień, czwarty dziesiąty, z pewnymi możliwościami, które do Was przyjdą. Karta Marzyciela jest to karta zero, czyli karta początku, karta początkująca, startowa. Więc moi drodzy, tutaj mam informację, że wchodzicie w coś nowego, jakieś nowe możliwości na Waszej drodze się pojawią i Wy jakoby z tego skorzystacie, ponieważ widzę, że macie tutaj szóstkę powietrza, czyli jest to karta bramy, karta przejścia, czyli jakoby zostawiacie stare energie i wchodzicie w nowe energie właśnie yy, używając tych możliwości, które na początku tygodnia do Was idą. Moi drodzy, nie bylibyście byczkami, gdybyście nie mieli karty pracy. Ósemka ziemi jest to karta pracy, więc będziecie skrzętnie nad czymś pracowali, albo w sferze finansowej, albo w sferze yy, uczuciowej. Jakaś praca tutaj zostanie wykonana. Ja tą kartę łączę oczywiście z tym marzycielem, ponieważ tutaj się pojawiają możliwości. Wy te możliwości jakoby przyjmujecie, przechodzicie tą kartę bramy, czyli zostawiacie stare energie, które niekoniecznie były dobre, które Was dołowały, które nie były rozwojowe. Przechodzicie przez tą kartę bramy i już zaczynacie tutaj pracę zgodnie z tymi możliwościami, które na początku tygodnia tutaj do Was przyszły. Moi drodzy, natomiast patrząc na drugą część yy, rozkładu, można tutaj zinterpretować to dwojako, ponieważ tak, yy, pokazuje, na, to te dwie karty tyczą się uczuć tylko i wyłącznie. Yy, pokazuje nam się osoba, która rzeko, yy, jakoby wraca do waszego życia, bądź po prostu nowa, nowo poznana osoba. Oczywiście mówimy tutaj o sferze uczuciowej, tu jest stricte sfera uczuciowa. Do byka wraca albo osoba z przeszłości, albo po prostu nowa, poznana osoba wkracza wasz, w wasze życie. I tak, co ja tutaj widzę? Zaczynacie paziem wody, czyli jest to nowa osoba wkraczająca bądź osoba, która wraca. Przez moment jest pięknie, tak? Ponieważ jest tutaj dziesiątka wody, mówiąca mi, że jest to szczyt jakoby szczęścia, które osiągniecie poprzez właśnie tą znajomość. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie na krótki tydzień, więc może być tak, że po prostu poczujecie się, jakbyście, że tak powiem, wygrali w totolotka przy tej osobie bądź przy tej sytuacji, tak? Ponieważ pamiętajmy, że tydzień ma tylko siedem dni, więc generalnie y, będzie to tylko i wyłącznie w obrębie tygodnia kolejnego, czwarty, dziesiąty.
Ale moi drodzy, co ja dalej widzę? Jeżeli rozkład kończy mi się asem powietrza, to mam prawo powiedzieć, że Wy jakoby rezygnujecie z tej osoby tutaj, bądź nie pozwolicie, żeby osoba, że tak powiem, powracająca na dłużej zagościła w Waszym życiu, bądź po prostu to Wy wracacie do jakiejś osoby, przez chwilę jest fajnie, ale ta osoba się koniec końców, summa summarum, na samym końcu ona się odcina od Was. Jest totalne odcięcie, as powietrza mówi mi o odcięciu się od właśnie tutaj sfery uczuciowej i niekoniecznie patrzenie yy, za siebie, tak? Tylko patrzenie już w innym kierunku. Więc moi drodzy, albo tutaj taka interpretacja dla Was będzie, że tutaj owszem, będzie jakiś epizod, bo ja mogę to epizodem nazwać z racji krótkotrwałego czasu, natomiast on albo, znaczy tak, na pewno przyniesie yy, możliwości, przyniesie perspektywy i przyniesie nadzieję, ponieważ dziesiątka wody to jest najwyższa karta, jeżeli chodzi o szczęście w miłości. Natomiast tutaj nagle jest odcięcie i nie wiem, czy odcięcie wasze, czy odcięcie tej osoby. Natomiast, moi drodzy, jest jeszcze inna interpretacja, że z racji tego, że pojawi się ta osoba i wy tutaj zaczynacie pewien projekt, w ogóle wychodzicie z złych energii, ze złych energii, tutaj poznacie nową osobę, wszystko się pięknie zapowiada, tak jak mówię, karta nadziei, karta yy, tak zwanej lepszej przyszłości, kar- karta perspektyw i przez to, że ta sytuacja się tutaj pojawi w przyszłym tygodniu, wy odcinacie się, ale nie od tego, tylko odcinacie się od doczesnego życia, bądź od doczesnej sfery uczuciowej, bądź po prostu yy, od energii, które z tobą, że tak powiem, kroczyły do tego czasu, tak? Niekoniecznie dobre energie, ponieważ przecież od dobrego się nigdy nie odcinamy. Więc moi drodzy, to nie musi być odcięcie tutaj od tej nowo poznanej osoby, tylko po prostu odcięcie od dawnych energii, tak? Czyli tutaj on, ta karta by się wtedy łączyła z tą kartą, bo to rozkład nieraz jest po prostu czytany jako całość, tak? To jest wszystko ze sobą powiązane. Więc moi drodzy, jeszcze raz, macie nowe możliwości z początkiem tygodnia, korzystacie z nich, przechodzimy, przechodzicie tą kartę bramy z przeszłości do przyszłości, pracujecie skrzętnie nad czymś. Tutaj pojawia się nowa osoba w waszym życiu, bądź osoba z przeszłości powraca. Wywołuje to, że tak powiem, sytuację, znaczy nie sytuację, tylko emocje, uczucia pełne nadziei, pełne tego, że będzie bardzo dobrze, że ta osoba wam w końcu zapewni jak, jakieś szczęście w życiu. Jest to, tak jak powiedziałam, albo nowa osoba, albo osoba wracająca, albo to wy wracacie do kogoś z przeszłości. I tak, albo jest tutaj nagłe odcięcie od tej osoby, że dalej jednak razem nie pójdziecie, albo odcięcie się od tej przeszłości, tutaj tego, co było przed szóstką powietrza, przed przejściem karty bramy. Więc moi drodzy, tak się prezentuje rozkład dla byka.
No bardzo fajny, bardzo zróżnicowany i na pewno te energie, że tak powiem, się zmieniają u byka. Tutaj widzę po tym rozkładzie, że no pójdziecie w nowe, tak? Jakieś nowe perspektywy. Tutaj macie możliwość rozwoju i szóstka powietrza to jest zawsze karta, jakoby karta szansy, tak? Karta bramy, karta szansy, więc los Wam w przyszłym tygodniu taką kartę daje, moi drodzy. Albo przejdziecie tą bramę, albo nie. Natomiast, moi drodzy, jeżeli ją przejdziecie, to dalszy ciąg będzie taki. Natomiast ja nie wiem, co będzie, jeżeli jej nie przejdziecie, ponieważ ja mam tutaj tendencje energetyczne w tym rozkładzie, który tutaj widzimy. To jest tendencja rozkładowa na sytuację, kiedy przechodzicie kartę bramy. Więc pamiętajcie, moje drogie byki, o tym. Natomiast tak czy inaczej rozkład jest bardzo y, zróżnicowany i bardzo pożyteczny, tak? Pożyteczny tydzień będzie, jeżeli dobrze go tutaj y, przemyślicie, jeżeli dobre decyzje podejmiecie, no to będzie procentował na przyszłość. Dobrze, to jest rozkład dla Was, moje drogie byki. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Oliana.